Robota pierwsza, ściąganie boczka w, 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 w Foxie. Szyby. Pierwszy element tutaj, kolejny śruba tu, tutaj, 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 tutaj i tutaj. Jak to rozkręcimy, boczek będziemy mogli ściągać. Jest to naprawdę prosty boczek do ściągnięcia. Kolejna rzecz, która jest, to, to jest taka nieprzyjemna, że zobaczycie zaraz, mechanizm nie jest przykręcony, tylko jest nitowany. W tym momencie jeszcze ściągam folię, potem trzeba ją bardzo ładnie skleić, ponieważ taka nieszczelna powoduje, że woda tą stroną przechodzi. Fox miał być tak dobry, że nie przewidziano w ogóle, że może nastąpić taka sytuacja, że podnośnik, regulator szyb będzie potrzeba wymiany, dlatego są nitowane. A żeby wyciągnąć coś, co jest nitowane, trzeba to po prostu rozwiercić tu, tu i tu. Podczas próby rozwiercania e, dwa, dwa, dwa nity zaczęły się obracać, także trzeba będzie kombinować inaczej. Opuszczam e, mechanizm na tych... O, mogę puścić? Może nie spadnie. Tutaj jest jeden zaczask, tu jest drugi, tu jest trzeci. Po wyciągnięciu wyciągam szybę, żeby mi nie przeszkadzała na czas wymiany podnośnika. Etap jest taki, że jeszcze wywierciłem, rozwierciłem te dwa nity, dzięki czemu tutaj już mam prawie te linki na wierzchu i mogę zobaczyć, co się stało. E, chyba czegoś tu brakuje. Zaraz popatrzę co i jak. Jak wam ten element nie będzie chciał wyjść, to przez to, że tutaj zostało trochę nitu. Wystarczy go nawiercić i wypada cały mechanizm, więcej go nie trzyma. Zakup nowego. Takie spineczki są potrzebne trzy, inaczej drzwi będą odstawać. Przyszedł nowy podnośnik i będziemy go zakładać. Pokażę po kolei co i jak. Pierwsze co, to będziemy go montować, tak? E, także będzie chyba nitowany z powrotem. Wsadzam do środka. A jeszcze porównam wcześniej, czy numer jest ten sam, ale tak, pięćset dwa, czyli ta strona, czyli dobrze mi przysłał.
Tutaj punkt i tu punkt. Ok. No i teraz pozostało mi to ładnie zanitować. Mam otwory, mam nitownicę. Chyba to będzie najlepsza opcja. Nie mam idealnych. Mam troszeczkę mniejsze. Jak nie złapią, będę musiał pojechać kupić. To jest moja nitownica, zestaw z Lidla, nówka. Szukam dobrego otworu, o to jest ten. Podmieniam i zaraz pokażę, jak nituję. A nitownicą prosto się posługuję. Po prostu wsadzamy nit w dopasowany otwór. Tutaj musi być blisko jeden, jedna płaszczyzna z drugą. Przyduszamy i dusimy. Ok, złapię. Trzyma luksusowo. Lecimy z drugim. On tu ładnie dolega jeden do drugiego. Widzę już, bo jest blaszka. Ściskam. To już mamy sztywne. Ładujemy kolejny nit. Zobaczymy, czy mechanizm działa. Bardzo ładnie pracuje. Na tej wysokości będzie łatwo włożyć szybę. Przesmaruję jeszcze tutaj e, prowadnicę. Jedną i drugą przeczyszczę, przedmucham. E, no i tutaj jeszcze zanituję belkę. Listewka wzmacniająca zamontowana, aczkolwiek powiem wam, tu się wszystko w rękach gnie, więc nie wiem, co to ma dawać. E, tutaj nasz ten e, mechanizm działa. Bardzo ładnie się kręci. Płynnie, elegancko, jest gotowy do działania. E, jest zamocowany. Wszystko siedzi sztywno, więc kolejnym etapem jest zaklejenie. Zaraz wam pokażę jak tej osłony. I w zasadzie montaż spinek i boczka. Także podstawowy zestaw z Paxarda kupiony jakiś czas temu, w końcu się przydał, zarobił na siebie. Ok, pora włożyć szybę. Mogłem się wstrzymać z tą jedną rzeczą.
Okej. Działa. Listeweczka. Jest, gra. To teraz oczyszczam i oklejam. To jest jedyny środek, który w miarę przypomina to, co fabryka daje. Sika Elastomer jest to butyl, który nie zastyga, jest wiecznie miękki i lepki, ale jego właściwości są dobre, kiedy jest rzadki, aż był rzadki, no trzeba odpowiednio podgrzać. Także chwilowo podgrzewam i potem bierzemy się za uszczelnienie. Po prostu oblecę ścieżkę tutaj tak jak było fabrycznie, żeby skleić folię. Dlaczego ta folia jest taka ważna? Folia jest ważna dlatego, że gdy pada deszcz, to woda wlewa się tu normalnie w drzwi. Tam wszędzie w drzwiach jest woda i ona wypływa pod drzwiami i spływa tutaj na końcówkę progu. Natomiast kiedy ta folia jest nieszczelna, to para zbiera się na niej i para spływa tutaj na wykładzinę, na ten plastik i bardzo często kończy woda w środku, przez co tapicerka jest mokra. Co z kolei objawia się tym, że w zimie samochód, szyby w samochodzie bardzo parują. Także bardzo ważna jest ta izolacja, hydroizolacja w zasadzie, po to właśnie, żeby całość wilgoci zostawała w drzwiach, żeby spływała na zewnątrz.
Ok, jest to poklejone. Może nie wygląda to tak estetycznie jak funkielnówka folia, za którą pewnie trzeba by zapłacić dwie stówki w A S O, ale spełnia swoje zadanie. Jest szczelnie, więc teraz w każdy otwór musi wejść nowa spinka. Spinki kupiłem nowe. Są to spinki takiego typu. O takie. No i będę montował panel. Detale są najważniejsze. Panel jest przygotowany, wszędzie są włożone spinki. Spinki wkłada się, pokażę Wam dokładnie. Jak mamy spinkę, to nie w pierwszy otwór, tylko w ten drugi, tak? Ok, spróbujemy przyłożyć. Sprawdzamy, czy podłączony jest radio. Może bardziej profesjonalnie powiedzieć głośnik. Przeciągamy linkę przez mechanizm. Przełożyć tutaj linkę, naciągnąć i zablokować.